Elo! Siatko, tutaj Bobix i z kolejnego odcinku z Minecraft Skywars! Tak, na serwerze vertez.pl. Lecimy sobie na spokojnie. Zobaczymy, czy nam się uda, czy przegramy. Tak, żeby się przynajmniej, no kurczę, trochę tutaj wytrwali. No przynajmniej do tych trzech ostatnich typa, żeby tutaj było i będzie naprawdę spoko. Jak możecie zauważyć, jest trochę inny dźwięk na takim autotune poleciałem. Okej, dźwięki głupie już przeminęły. Z wiatrem. Dobra, oho, coś tutaj do nas leci. Coś tutaj do nas leci. Czy on chce sojusz? Chcecie sojusz, tak? Sojusz! Kolego, sojusz? Chcesz sojusz? O dobra, rzucasz mi, spoko, spoko. O to, wiecie, standardowo tutaj musicie się poklepać i osoby, które zostaną, będą miały sojusz. No. No właśnie, co do tego właśnie efektu. Myślę, że wam się spodoba. Mówię, że to jest taki pierwszy odcinek na takim autotune i mogę tutaj sobie coś mówić, żeby było lepiej. Jeżeli się oczywiście spodoba taka seria odcinków, to możemy robić specjalne takie odcinki. Na przykład tam co ileś, na przykład tam co drugi odcinek będzie taki na takim autotunku i będzie oczywiście o wiele, wiele lepiej, będzie śmieszniej. Jak się będę rage'ował czy coś, to będzie tak przedłużane, tak, no będzie śmiesznie wyglądało. O ty! O ty chamie bezczelny, a tam szczerz. Tak, oho, dobra, idę, lecę tamten. Nie wiem, ile to ma, kurczę, sekund, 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 dobra. Mam przybliżony, nic nie widzę, nic nie... Dobra. Oho, kolejny we mnie strzela, ale mu się tu skampię zaraz. Ty, dzięcioł! A ty, to jakiś Matis, lol. Przeczytałem dzięcioł tak szybko. Oczywiście na shaderach, bo prosiliście, żeby były te shadery, więc jest też i na shaderach. Okej. Dobra, dobra. Panie... Ty we mnie strzelasz. Ty we mnie strzelasz. O, teraz to sobie już przewaliłeś, nie? Czekaj, to jest mój sojusznik, dobra. Ła! Ty, bo umrę, bo umrę, bo umrę, bo umrę, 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 nie, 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 nie. Sojuszniku, pomóż mi. Bądź moim kolegą. Proszę cię bardzo, żebyś był moim kolegą. No ten cały czas strzela z łuku. Ej, mamy szerszenia! Chodź na fajty, kolego.
Chodź na fajta. O kurde, o kurde, oj, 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 nie, jejku, jejku, jejku. No, <laughs> na spokojnie, to będzie odcinek na chaosie totalnym, nie ogarze, jak to zwykle bywa. Ale wam się to podoba i są łapeczki w górę, więc jest wszystko spoko. Jest jak najbardziej okej. Ofiary żywych czterech, martwych czterech, dobra. Bobix, nagrywasz. Tak, nagrywam. Jak gram, to możliwe, że nagrywam, więc nie musisz robić na mnie tych, jak to się nazywa? No. A, zapomniałem. O! Nie musisz mnie tak atakować, robić na mnie stref, nie strefy, tylko kurde, zapomniałem, jak to się nazywa, jak się bije. Czekaj, także nie zapomniał nikt mojego kolegi. 300, Kamil 300, dobra. Szkoda, że nie 50, ale... Ty. Jest tutaj ten Andrzej? Gdzie jest pan łucznik? Halo? Halo, łuczniku? Where are you? Where are you? Dobra, Kamil wygrał. Jest okej. Żywych trzech. Jeszcze jeden. Nie no! Nie chciałem tego włączać. Tu jest kampie. Akurat teraz jak ktoś zaczął we mnie strzelać tak chamsko. Czekajcie, na spokojnie mówię, to nie będzie żadnych super akcji. Bo to chodzi o to, żeby tutaj na spokojnie. Mi tak piszecie w komentarzach. Więc ja się próbuję do tego jakoś stosować. Mówicie, żeby na spokojnie, nie szarżować, nie walczyć. I będzie ok. Okidoki. Kurde, nie mam chyba... A, mam kilo. O, tam jakiś cwany, odważny. Wziął sobie, kurde, blaszka. Czekaj, to jest 300 Kamil, to jest mój sojusznik, tak? Tak. Oho, jest na dole! Ała. O kurde. Dobrze, że spadłeś, milisekundy by cię brakowało do tego, żebyś tutaj ci tak powiem zginął. A, rzucasz mi temki, takie lepsze, żebym miał. No dziękuję, dziękuję. Spodnie spawacza to są chyba lepsze. To jest ochrona. Dobra, wezmę te. Zaryzykujemy. Hełmu nie mam i budków nie mam. Budki... Nikt nie ma budków. Chyba że mam. Dobra. O! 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 Biją się! Ktoś tu nas bije! Halo, kolego! O, tu nas zaraz zaatakuje. Patrzcie w dół, ja patrzę się w górę. Dobra! Lecę tam! Dawaj go! Dawaj go! Oj, oj, sorry, Kamil. O! Dawaj go! I teraz Kamila! I teraz Kamil, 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 Kamil! Kurde, on jest smokiem.
Kamil! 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 Kamilku? Nie używa... No nie! No nie! Nie, Kamil! Tak się nie bawimy! Tak się, Kamil, nie bawimy. No Kamil! Kamil! Kamil, proszę! Kamil, proszę! Nie! Nie, Kamilku! Kamilku, spokojnie, ja... No Kamil! To wszystko... O, zabił mnie mój sojusznik! No, to... Żal! No po prostu... To się nie liczy, to się nie liczy. No przegraliśmy, ale mówiłem, żebyśmy przynajmniej dotrwali do końca, żeby coś się działo, żeby a nie, że tak szybko będę przegrał te ręki. Mówię, no dawno nie grałem, więc proszę mi to wybaczyć. A poza tym lubicie, jak przegrywam chyba, więc jest spoko. Grzybnia, leśniczówka. Wejdziemy na grzybnię, zobaczymy, jak jest na grzybni. Dawać na grzyb... Wow, a tutaj graliśmy już chyba. To ostatnio graliśmy na tej grzybni. Tak mi się coś wydaje, ale wezmę sobie G. G, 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 rakieta. Dobra. Ja obiecuję, że ja będę starał się wygrywać, znaczy się będę ćwiczył, tak po odcinku, wiecie, no w wolnym czasie będę wchodził właśnie na serwer, tak jak wchodzę sobie poćwiczę, tylko że nie będę tam ogarniał craftz, bo też craftz dawno nie było i chciałem ogarnąć trochę, co tam dodali i tak dalej, i tak dalej. No i spróbuję ogarnąć sobie właśnie te Skywars, tak żeby wygrywać jakieś tam porady. Oczywiście jak coś, to piszcie, piszcie na dole w komentarzach i będzie naprawdę spoko, dobra. Lecimy! Wow. Dobra, tutaj... O! Maska Verteza i już jestem na wygranej pozycji. Już nikt nie ma ze mną szans. Tylko teraz trzeba dobrze to rozegrać w miarę. Czekajcie, bo chyba mam dobry bardzo staw. Czekajcie, to będzie lepsze. Nie, nie, nie. Tu mam jakiegoś obserwującego. Biorę maskę Verteza. Okej. Teraz jestem Vertezem. Zaufam. O, już się tam klepią, już się klepią, słychać dźwięki, słychać Mordor. Jest naprawdę spoko, więc polecimy sobie tutaj. O! O! To o! O! Chyba złapałem cheatera. O, to chyba był cheat. Dobra, nie będę może go bił. Ło! Halo! Proszę tutaj! Uciekaj! Bo ty się na mnie patrzysz, jakbyś chciał mnie bić. Daj go, Fabian, bijemy. No. To teraz mam z Fabianem, tak? Bo Dobra. Tu Fabian ma fipa, wspiera serwer. To dlaczego by nie wziąć z nim sojusz? Oho, oho, oho! Juleczek rycerz! Dobra, zabity jest. Kto go zabił? Zabiłem go! Zabiłem go! Zabiłem go.
Kurczę, coś czuję, że ten odcinek będzie chaotyczny. Dużo darcia mordy, więc trzeba będzie przyciszać słuchawki. Trzeba będzie przyciszać słuchawki. Kiedy tutaj się skampimy, Fabian, chodź. Dobra, idziemy do góry. Jest noc. Noc jest zawsze niebezpiecznie. Dobra. Więc trzeba uważać. Tutaj nam spektatują. Więc jest naprawdę ciężko. Fabian, jak ty będziesz moim takim sojusznikiem, który mnie zabije, to ja już nie będę brał sojuszy, bo ja chciałbym mieć sojusz taki, co nie będą oszukiwać z rakietami. A co? A, łuk. Tak, łuk, dobra. Czekaj, a nie, a mam łuk, dobra, jest, mam ognisty poskramiacz. Okej. Spodenki mam jakieś? Mam spodenki. Kolego, mamy pełen staw. Mamy... O, tam sobie biega. Czekaj, coś tu, jakąś sikierkę. Ty kurde, biorę ją. Biorę ją w opór. Dobra, chodź, kolego, gdzie? Chodź, chodź, chodź. Lecimy tu, tam. To kość Flintstona. Dobra, wezmę. Zaufam ci. A! Dobra. Oho. Wziął coś. Wziął coś. Wziął coś. Wziął coś. Fabian, bijemy go. Czekaj, bo ja mam, kurde, nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę. Głupi ogień. Halo! Proszę się ogarnąć. Ale go wezmę teraz od tyłu. Ty! Ty! O, to ten! O, ale mu teraz dam! To jest ten Andrzej, to jest ten Andrzej. Chodź, kolego, zemsta będzie słodka. Ty, Fabiana, to mi nie dotykaj. Kolego. Uciekaj tam w bok. O, ma smoka. Fabian, musimy uważać. Fabian mnie nie słyszy, ale mam nadzieję, że... Spadaj tam poza mapę. Żeś mnie zabił ostatnio. Ty, on coś tutaj... Ty, on ma jakieś haksy. Ty, Straszą mnie. No ty, jego się zabić nie da! Dawaj go! Chodź! Weź go z drugiej strony, nie biegnij za... Fabian! Fabian, proszę cię. Ty ktoś nas... O, ale... Coś tu się stało. No to Fabian. O, uważaj! Uważaj! Gdzie ty tu mojego Fabiana bijesz? Kolegę, przyjaciela.
No. Moich sojuszników się nie bije, kolego. Mocarny odcinek. Ty. Ale nie trafiłem go z łuku, żebym to zlamił. Wiem, że nie mówi się żem to, ale no. Żem to, ale no. Tutaj nowy język odkryłem, to jest język bieszczadzki. Nie zwracajcie uwagi. Ty, co mi się stało? Gdzie? Gdzie? Czekaj, niech mi ogień zniknie. Ugh! Kolego, ze mną nie ma tak łatwo. Ja tutaj trenowałem. Chodź, Fabian. Dobra, ale żeś go pizgnął. Ale go pizgnął. Czekajcie, może umarł. Żywych trzech. To jest cały czas ten chyba Andrzej tam. Żywych dwóch graczy. Łapki. Dobra, to weźmiemy na łapki. A, i bez secika, okej. Opla. Czekaj, bo ja nie mam. Muszę się zregenerować. Weźmiemy na łapki, będzie tego. Jakby to zrobić? Dobra, tutaj. To, o! Ty ktoś, a dobra, to są te fake te. Okej. Okej. Ja też HP. <laughs> Hub. Okej, tak żebym czasami nic tutaj nie wziął. Dobra, już. O, tutaj ktoś nas obserwuje bacznie. Okej. Tylko nie ma nam kto powiedzieć start. Jak czas gry będzie 00 06 40 bijemy. Chyba nie ogarnie. 3, 4. Aaaa! Zaatakował mnie! Ja to ja nie ogarnąłem! Dawaj go w tą dziurę, w dziurę go, w dziurę go, w dziurę go, w dziurę go! Nie! O, ty kurde. Fabianku! No, no nie, no Fabian! No! Widzowie mnie zabijają. Widzowie mnie zabijają. To będzie odcinek, gdzie nas widzowie zabijają. Tego nas widzowie nas klepią. Tak jak mówiliśmy to na ostatnio na odcinku z bratem, bo nie wiem kiedy to leci, to leci dzisiaj, czy to leci jutro. Nie zawsze my musimy wygrać. To, że wiecie, youtubery i tak dalej, to nie znaczy, że wygrywamy. To no macie przykład mnie na przykład, nie? No jak się postara, to potrafię, ale no, bo zaraz będzie, że bo nie będziecie chcieli ze mną grać, bo powiecie, że wygrywam cały czas i to nie ma w ogóle sensu. A tak to jest spoko.
I jest okej. Dobra, myślę, że odcinek wam się spodobał, no mówię, no nie wygrałem, co by tam za dużo nie powygrywałem, ale taki luźny odcinek jakieś tam sobie pooglądać, żeby było trochę śmiesznie. Mam nadzieję, że trochę było śmiesznie przynajmniej. Dobrze się bawiliście oglądając odcinek przy tym obiedzie, kolacji, czy po prostu tak o z nudów. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, udostępnijcie ten materiał gdzieś na Facebookach, wbijajcie na Facebooki, Bobix i Kowboje Bobixa na grupę. Będzie wszystko spoko. Ja się z wami żegnam. O kurde, głos mi już siada. Więc ja się z wami żegnam. Na razie, cześć. Eloszka, strzała!